Okay. Witamy Państwa serdecznie na bazie numer 1. Dzisiaj mamy całą grupę, 6 osób, ale rozdzielamy na dwie grupy, dlatego że nie wiemy, jaka długość jest oczyszczania, kto ile co ma. I mamy jeszcze jednego, tam będzie na końcu do laboratorium, tak żeśmy postanowili, zrobimy dwie grupy z tego. Będą dwa nagrania. Dobrze. Zapraszamy Ci. 21 cywilizacji przybyło przyglądać się oczyszczaniu człowieka. Zapraszamy. Czytam dzisiejszą grupę, pierwszą. Elżbieta Hanna. Następny jest Adam i następny jest Kamil. I mają wspólne hasło razem. Dobrze. Wszyscy gotowi na bazie. Przekazuję imiona. Zapraszamy pierwszą Elżbieta Hanna. E L C B Z B I E T A.
E L Z B I E T A.
Zweite H A N N A.
Mhm. H A N N A.
Dobrze.
Das ist ein orange-gelber Planet.
Pomarańczowo-żółta planeta się ukazała.
Der ist positiv neutral.
Pozytywna, neutralna.
Das sind eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja tam zamieszkuje.
Und von unserer Galaxis sind das 24 Mal.
24 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Jest na stole kryształowym, są przy niej. Cała grupa zaczyna.
Der Kristalltisch, der ist ein bisschen mehr wie ein Viertel geschwächt.
No, podniszczona nawet zdrowo, ta ochrona planetarna spłynęła z tej istoty i zaczynają przegląd od głowy, prawa strona mózgu.
Auf der rechten Seite, da ist ein ovaler Chip,
Owalny chip po prawej stronie, pierwszy ściągnięty, jest aktywny.
der ist aktiv und das soll halt verursachen, dass sie sich sehr viel Gedanken um ihren inneren Kreis macht.
No i ten program powoduje <clears throat> zmartwienia myśli o rodzinie. Ała, Inek, idź sobie, nie gryź mnie po palcach.
Dann ist nochmal ein quadratischer Chip da.
Kwadratowy chip następny ściągnięty.
Der schaut sich mal wieder außen an.
Program ruchomy ma.
Der hat mit Stress und Problemen zu tun.
Stres, problemy stwarza ten program.
Dann ist ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
<clears throat> Owalny chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Dann ist noch ein sechseckiger Chip da.
Sześciokątny chip ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Program już się zaczął włączać.
Und das soll dann halt Die Genetikfehler unterstützen.
I to niszczy genetykę.
Auf der anderen Seite ist ein achteckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Ośmiokątny chip po lewej stronie ściągnięty, nie jest aktywny.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip, der schaltet sich auch immer wieder aus und an.
Trójkąt ściągnięty. Program ruchomy ma.
Und das soll dann halt so Art Migräne verursachen.
No i stwarza stany migrenowe.
Dann ist noch ein runder Chip da, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Und ein ovaler, der ist auch nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
Unter der Auge sind so zwei Würmchen.
Dwa stwory wężowate pod oczami ściągają.
Und ja, die sollen halt die Lider schwächen.
No i osłabiają cały region oczny.
Raphael noch kurz drauf.
Te toksyny, mówi Rafael. Tam oczyszcza po tych toksynach.
Auf dem Gaumen, da liegt ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv. Im Mund.
Wo man um den Platz hat, auf der Auge auch.
Ja, ja, hab ich gesagt.
Nee, hast du nicht gesagt, nein.
<laughs> Doch. Da du hast aber übersetzt gerade.
Nein.
<laughs> Ja, ja.
Ja mówię, nie, tego nie tłumaczyłam, bo ona mówi tak, ona słyszała. Ja mówię, to chyba moje myśli, nie przetłumaczyłam. Właśnie Rafael założył kompresę na oczy i was hat auf dem Gaumen?
Ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt z podniebienia ściągnięty nie jest aktywny.
Zwischen der Wirbel ist ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny chip z karku ściągnięty nie jest aktywny.
Auf der Schilddrüse, da ist noch so ein kleiner runder Chip,
Mały okrągły chip z tarczycy ściągnięty nie jest aktywny.
der ist auch nicht aktiv. Schultern, auf der linken Seite ist ein ovaler Chip,
Owalny chip z lewego ramienia ściągnięty.
der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll halt dann den Schulterbereich verspannen.
Program ruchomy ma. No i zakwasza ten program muskulaturę w górnej części pleców.
Bis runter zu den Finger, da ist nichts.
Na rękach nie ma nic, są teraz na organach.
Herz ist frei, Lunge ist auch frei, Leber ist frei,
Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic.
Magen, im Magen ist ein quadratischer Chip, der ist aber nicht aktiv.
Kwadratowy chip z wnętrza żołądka ściągnięty. Nie jest aktywny.
Gedärme sind frei.
Na jelitach nie ma nic.
Nieren auf der rechten Seite ist ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt z prawej nerki ściągnięty nie jest aktywny.
Blase ist frei, Gebärmutter ist frei,
Na pęcherzu nie ma nic. Na macicy nie ma nic.
Hüfte ist frei,
Na biodrach nie ma nic, są na nogach.
Oberschenkel sind auch frei, die Knie sind frei, bis runter zu den Fuß ist auch frei.
Do kolan nie ma nic. Do stóp zjechali nie ma nic.
Okay, Raphael guckt nochmal drüber, nimmt diese Parts weg.
Ściąga kompresy Rafael teraz z oczu i przegląd dogłębny jeszcze raz w powiększeniu. <clears throat>
Okay, er hat nichts mehr gefunden. Dann schauen wir uns die Aura an.
Czysto. I już szaraki się podłączają. Aura jest sprawdzana.
Also die Aura ist von außen mehr angegriffen wie von innen.
No z zewnątrz zniszczona aura, wewnątrz troszeczkę, ale z zewnątrz dosyć. Złota energia już skompletowała aurę, odnowiła.
Komplett gemacht. Okay, jetzt ist sie komplett die Aura. Jetzt gibt es wieder ihren Planetenschutz.
Zrobione. I teraz ochrona planetarna spływa, owija tą istotę. Czekamy teraz na prawdziwość cała, zawsze się ukazuje tej istoty.
Ja, sie sitzt gerade auf dem Kristalltisch, hat Tränen in den Augen.
Usiadła sobie na stole i ma łzy w oczach.
Bedankt sich. Jesus beruhigt sie gerade.
Składa podziękowania u wszystkich i Jezus teraz podszedł i ją uspokaja, bo jest bardzo wzruszona.
Jetzt hat sie sich beruhigt und
Już się uspokoiła, już zadowolona jest teraz. Już pokazuje teraz.
jetzt verabschiedet sie sich gerade die Verpflichtung.
No żegna się ze wszystkimi. Kopia odbiera, zjazd do ciała, znika w portalu. Cieszymy się, następna istota wolna od programów jest i jako wolna istota w danym słowa znaczeniu. Uwolniona. Dobrze. Zapraszamy. Adam. A, D, A, M.
A, D, A, M. Okay. Das ist ein gelb-grüner Planet.
Żółto-zielona planeta się ukazała.
Das ist positiv, negativ, neutral.
Tam wszystko jest pozytywne, neutralne i negatywne.
Das sind 4 Zivilisationen.
4 cywilizacje zamieszkają tam.
Und von unserer Galaxis sind das 19 weiter.
19 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Jest na stole kryształowym.
Das ist circa ein Viertelsgeschwächt restzeitlich.
No, ochrona podniszczona spłynęła.
Wir müssen jetzt wieder in Abteilung, also erstmal Kopf und Oberkörper und Füße.
I Ojrys już tam jest i dzieli na 3 części to ciało. To jest młody człowieczek. I dlatego
Okay, gut.
już tam
Also im Kopfbereich sind es 2, wo noch rumschweben, aber es sind nicht aktiv.
przegląd. 2 chipy jeszcze nie były, jeszcze nie osiadły, nieaktywne, ściągnięte na głowie.
Oberkörper,
Teraz są na tułowiu.
das sind jetzt 3.
3 chipy odkryte.
Das eine ist mehr im Brustbereich und dann so im Bauchbereich, ja, sind die 2 anderen. Aber es sind auch noch nirgends fest, also
Już jeden chip już był krótko przed osadzeniem się tutaj na piersi, na sercu, a 2 były już prawie się osiadały na jelitach, już jeszcze troszeczkę by już siadły, nieaktywne.
ja, ist nicht aktiv. Jetzt mal da unten die Füße.
I teraz trzecia część biodra, stopy przeglądane.
Da ist nur einer und der ist auch nicht aktiv. Und da ist im rechten Fuß relativ, ja, am Warten eigentlich nur.
Na prawej łydce też jeszcze nie osiadł całkiem, chip nieaktywny, ściągnięty.
Okay, gut.
Jetzt schaut Raphael gerade nochmal genau drüber.
I Rafael teraz przegląda dokładnie jeszcze raz. Całe szczęście, jeszcze chipy nie zadokowały dosłownie, a już miały te pozycje do zadokowania się. I były nieaktywne, całe szczęście.
Da ist nichts mehr, sagt Raphael. Dann gucken wir jetzt die Aura an.
Czysto, Rafael mówi. Wszystko sprzątnięte, przeniósł ze sobą, ta istota przyniosła ze sobą po prostu. I teraz szaraki już podłączyli się i aura jest sprawdzana.
Also die Aura, die ist ganz leicht, fällt ein bisschen Glanz, sagt Raphael.
No tylko połysku lekko brakuje, jakby ten połysk troszeczkę zanikał na aurze, ale tak nie ma uszkodzeń. To tak jak powiedziałam, przeniosła ta istota czypy ze sobą z poprzedniego istnienia. I jeszcze się nie zadokowały, całe szczęście, jeszcze nie było żadnych już.
Er hat jetzt, die Aura ist komplett, der Planetenschutz.
Złota energia już aurę już odnowiła, błyszczy pięknie ochrona planetarna.
Er ist runtergesprungen.
Owinęła, zeskoczył sobie już ze stołu.
Ja. Kommt auf einen zu, nimmt einen in die Arme und bedankt sich.
O, jak się tuli do wszystkich, bierze w ramiona, bardzo się dziękuję. Bardzo szczęśliwa istota.
Jetzt verabschiedet er sich und die Kopf
Żegna się już, kopia otwiera i w portalu znika. Cieszymy się, że jeszcze nic się nie powłączało i wolna, wolna istota niech się rozwija w pokoju i w zdrowiu. Dobrze. Zapraszamy. Następny jest Kamil. K-A-M-I-L.
K-A-M-I-L. Okay. Das ist ein rot-orangener Planet.
Czerwono-pomarańczowa planeta się ukazała.
Der ist positiv, negativ.
Pozytywna, negatywna planeta.
Das sind zwei Zivilisationen.
Dwie cywilizacje zamieszkują tam, a ja do kamery muszę sprawdzić.
Von unserer Galaxis sind das 15 weitere.
15 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Już jest na stole kryształowym, wszyscy tam są. Cała grupa zaczynają.
Kristalltisch ist circa die Hälfte geschwächt. Gott.
Mocno zniszczona ochrona spłynęła z tej istoty.
Auf der rechten Seite am Gehirn, da ist ein runder Chip.
Zaczynają. Okrągły chip po prawej stronie z mózgu ściągnięty i jest aktywny.
Der ist aktiv und der hat mit Stress und Problemen zu tun.
Stwarza w sytuacji stresowej problemy ten program.
Dann ist ein quadratischer Chip da, der ist auch aktiv.
Kwadratowy chip ściągnięty, aktywny.
Und der verursacht einfach, dass er ja, nicht so schnell an Sachen glauben kann, also
No i ten program
Überzeugungsarbeit.
blokuje wiary w samego siebie i tworzy wielki sceptycyzm w tym człowieku. Takiego niedowiarka, o, po prostu Rafael powiedział.
Ist noch ein achteckiger Chip da, der ist aber nicht aktiv.
Zmieni się teraz. Ośmiokątny chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Ein dreieckiger, der ist aktiv und der soll halt die Genetikfehler unterstützen.
Trójkąt ściągnięty, nie jest aktywny. Genetykę niszczy.
Auf der anderen Seite ist ein runder Chip, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip po lewej stronie ściągnięty, nie jest aktywny.
Dann ist da noch so ein Chip wie eine Flasche, die ist aber auch nicht aktiv.
W kształcie buteleczki chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Dann ist noch ein runder Chip da, der ist aktiv und das soll halt Schmerzen verstärken.
Okrągły chip ściągnięty, aktywny. No i wzmacnia boleści ciała.
Und dann ist da noch ein quadratischer Chip, der schaltet sich immer wieder aus und an.
Kwadratowy chip ściągnięty. Nie boleści ciała, wrażliwość na ból. Stwarza program wrażliwość na ból. O.
Und das soll dann halt so Schlafstörungen verursachen, wenn er aktiv ist.
No i ten chip, co ściągnęli, to zakłóca sen, ten program.
Okay, das war's. Die Ohren. Dazwischen liegt ein runder Chip, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip między uszami ściągnięty, nie jest aktywny.
In der rechten Augenhöhle ist ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip z prawego oczodołu ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll dann halt die Augen schwächen.
Program zaczął się teraz rozwijać i ten program osłabia wzrok.
Der Mund ist frei.
Jama ustna nie ma nic.
Zwischen den Wirbel, da liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z karku ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Schultern, das ist so eine Motte.
No, stwór rozłożony na plecach, jak ćma, ściągają.
Und das soll halt, diese Toxine sollen eine komplette Rückenmuskulatur verspannen.
No i te toksyny zakwaszają kompletną muskulaturę.
Jetzt hat er aber noch ein Handtuch hingelegt zur Regeneration.
I tam Rafael już oczyścił po tych toksynach i założył chustę energetyczną do regeneracji mięśni.
Am rechten Handgelenk, da liegt nochmal so ein Tierchen, aber das ist nicht aktiv.
Wężowaty stwór ściągnęli z prawego nadgarstka, ale był w uśpieniu, nie był aktywny.
Okay. Und auf der linken Handoberfläche ist noch ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny chip z lewej dłoni ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nieaktywny, całe szczęście. Jak był aktywny, to by zakłócał relacje międzyludzkie.
Herz ist frei.
Na organach są, na sercu nie ma nic.
Lunge ist auch frei.
Na płucach nie ma nic.
Auf der Leber, da liegt ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny chip z wątroby ściągnięty, nie jest aktywny.
Magen ist frei.
Na żołądku nie ma nic.
Gedärme, da ist so ein ovaler Chip,
Owalny chip w dolnej części jelit ściągnięty, aktywny.
der ist aktiv und der soll halt die Verdauung stören.
Zakłóca pracę jelit.
Niere sind frei, Blase ist frei, Prostata, da ist ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic. Owalny chip z prostaty ściągnięty, nie jest aktywny.
Hoden sind frei.
Męskie organy, nie ma nic.
Auf der linken Seite im Hüftgelenk, da ist ein ovaler Chip,
Owalny chip w lewym stawie biodrowym ściągnięty, biodrowych ściągnięty, nie jest aktywny.
der ist nicht aktiv. Oberschenkel sind frei, Knie sind frei, bis runter zu den Fuß Ist auch frei.
Są na nogach. Do kolan nie ma nic. Do stóp zjechali i nie ma nic.
So, Raphael schaut nochmal drüber, nimmt das Handtuch weg.
Ściąga Rafael tą chustę energetyczną i przegląd w powiększeniu jeszcze raz.
Okay, er hat nichts mehr gefunden.
Oczyszczony, nie ma nic.
Dann gucken wir jetzt nach der Aura.
I już szaraki się podłączają i aura jest przeglądana.
Okay, die Aura hat, wenn man sich jetzt zwischen Schultern, wenn man die zwei Schulternblätter sich, da hat sie einen Riss.
No i aura jest pęknięta między łopatkami. Rafael jest zajęty w tej chwili. Tam
Okay, da ist so ein Tierchen wie eine Spirale drin.
spiralny stwór już ten srebrny zasnięty tam siedział, dlatego mogło wpływać co chciało.
Jetzt wird's wieder verlest.
I Rafael zamyka tą przestrzeń laserem. Ten stwór też ściągnięty, wszystko jest zrobione.
Okay, jetzt wird die Energie noch komplett.
I teraz złota energia już kompletuje, odnawia aurę
Okay, die Aura ist jetzt wieder komplett.
i zrobione. I ochrona planetarna już spływa i owija tą istotę.
Jetzt kriegt er den Planetenschutz wieder. <laughs> Ja, da ist gerade vom Kristalltisch runter und tanzt gerade. <laughs> Und freut sich halt total.
Mają uciechę tam, jest tak szczęśliwa ta dusza. Bardzo szybko jednym skokiem ze stołu zrobił jeden skok i tańczy tam, tańczy przed wszystkimi w radości.
Ja.
Niesamowicie jest.
Weißt du, es gibt gerade noch Informationen weiter.
I Jezus zadowolony z nim rozmawia i uspokaja go, bo strasznie potężne emocje ma ta istota w sobie, tak szczęśliwa jest.
Jetzt hört er auf zu tanzen und man fühlt die Freude und er bedankt sich nochmal.
I już tam zaczął słuchać, przysłuchiwać się rozmowie i przestał tańczyć. Mówi, i tam mieli radość, <laughs> śmieją się cały czas.
Jetzt verabschiedet er sich, ja, super gedankt.
Żegna się, dziękuję się bardzo, bardzo u wszystkich i ten temperament troszeczkę zniwelował się. Musi neutralny wrócić do ciała. Schon kopii.
Ja, ja, die Kopie ist schon bekommen.
Już kopia odebrała i w portalu zjazd do ciała fizycznego, połączenie się. Następna istota uwolniona jest z programów, z chipów. No te chipy to są programy, nie? To jest w jednym, ale odzyskała też wolność ta dusza i tutaj tą radość widzicie, także jest, no jest piękne, czy to chodzi o te dusze zwierzęce, czy o człowieka, tak? Czy po odmłodzeniu, jak te istoty się zachowują i to jest ich prawdziwość właśnie, bo umysł ziemski przyciemnia to wszystko i zamyka, także człowiek zachowuje się inaczej, jak ta dusza jest w rzeczywistości po uwolnieniu. Zmienia się też wszystko i to zmienia się potem cieleśnie. <laughs> Dobrze, kochani, następna grupa czeka. Pozdrawiam Was z tego miejsca. Zostańcie zdrowi. Namaste.